1968 Pontiac GTO to jest samochód, który dzisiaj chcieliśmy Wam zaprezentować. Jest u nas w firmie od tygodnia i tak, no cieszymy się nim troszeczkę. Pierwszy raz się trafił u nas taki samochód. Pontiaców GTO było chyba około 90 tysięcy sztuk, z czego kabrioletów było niecałe 10 tysięcy. Zobaczcie, jest to bardzo rzadki samochód. Ten samochód przeszedł renowację około 15 lat temu. Wszystko było odnowione. Mamy zdjęcia z tej renowacji, później Wam pokażemy. Jeździ bardzo dobrze, zmienia biegi bardzo dobrze, hamuje bardzo dobrze. Jest to auto gotowe do jazdy. Jak wspomniałem, kabriolet w GTO, Pontiac Cabriolet to jest naprawdę bardzo rzadki pojazd. I jakby nie było go jeszcze takiego auta u nas w firmie. Wnętrze tego pojazdu jest, kurczę, bardzo fajne. Wszystko w nim działa. A tu jest taki wichajster, taki cybant, żeby blokować sobie skrzynię Tiptronic. Zobaczcie, biegi się tutaj zmienia w taki śmieszny, dziwaczny sposób, a jeżeli chce się zmieniać biegi tak jakby sekwencyjnie, czy po prostu, no nie jest to Tiptronic, ale wypuszczać, puszczać, pozwalać skrzyni zmieniać kolejne biegi, no to się przełącza tutaj w prawo, a jak się nie chce, to jest taka klapeczka, taki ichniejszy Tiptronic. Jest i nie ma. Wnętrze pojazdu, ich oddalę, jest fajne, jest utrzymane w konwencjonalnym, w tradycyjnym stylu. Radio trzeba przeżyć, ale cała reszta jest bardzo, bardzo, bardzo dobra i no bardzo fajnie się tutaj siedzi. Jest to wielki amerykański kanapowiec, a do tego jest samochodem sportowym. Kurczę, wszystko w nim działa. I nawet dobrze jedzie. Kolor lubić, nie lubić. Natomiast ten samochód, ten konkretny model, czy też ten konkretny samochód był w gazecie. On był w gazecie, w szwedzkiej gazecie był opisywany, takiej motoryzacyjnej. Remont tego samochodu przeprowadzała kobieta, czy też pani, czy też no jakaś pani. Są też jej zdjęcia. Mamy zdjęcia właśnie z jakby całego procesu renowacji.
Mamy mnóstwo, mamy dwie teczki. Słuchajcie, mamy dwie teczki dokumentów, zdjęć, rachunków, mnóstwo, mnóstwo rzeczy. I to jest fajne, bo ten samochód to nie jest tylko samochód, ale to jest też kawałeczek historii. Zobaczcie, jak jest pod maską. O właśnie. No ładnie. Nawet bardzo. Utrzymane w takim oryginalnym po prostu stanie. Przewody wysokiego napięcia są nawet w kolorze karoserii. No i wszystko w nim działa, co też cieszy. Zobaczcie na światła. O, właśnie. Musimy go zapalić. Działają światełka, świecą ładnie. To jest podciśnieniowe, w związku z tym najpierw się jedno przymknie, potem drugie. No i tak ten samochodzik właśnie wygląda. Otwórz światła. O, tak właśnie. A brzmi? Nie wiem, czy da się wszystko wychwycić, ale brzmi też bardzo ładnie. Jeszcze krótkie ujęcie, jak wygląda GTO bez dachu. No, wygląda bajecznie moim zdaniem. Dach jest oczywiście automatyczny, w sensie elektryczny, czy hydrauliczno-elektryczny. Brzmi nadal pięknie jak przed chwilą. No i chce się na niego patrzeć, chce się nim jechać. Jeszcze raz zapraszamy do obserwowania naszej oferty, naszej strony. Do usłyszenia.